Teraz, gdy Adam Małysz podjął decyzję o zakończeniu kariery. Trudno będzie pobić sportowe dokonania mistrza z Wisły. Jeszcze trudniej będzie znaleźć kogoś, kto mimo oszałamiających sukcesów będzie umiał pozostać tak skromnym i sympatycznym człowiekiem. Piotr Michalak.
To była cała epoka. Gdy Adam Małysz zaczynał zawodową karierę, Polska nie była nawet w NATO. Gdy odnosił największe sukcesy, dopiero staliśmy w przedsionku Unii Europejskiej. Polska się zmieniała, Adam był ten sam, choć nie taki sam. Dziś wiadomo, że pewne emocje już się nie powtórzą. Kibice płaczą,
Łza się wokół kręci.
politycy się smucą,
Ja bardzo żałuję, że on zrezygnował.
a rodzice tłumaczą decyzję syna.
Moim zdaniem bardzo dobrze zrobił, że skończy karierę w szczytowej formie, dlatego że go będą ludzie pamiętać taki, jak zakończył z sukcesem.
I to jakim? 4 medale olimpijskie, 6 medali Mistrzostw Świata, 4 kryształowe kule. W jego kolekcji zabrakło tylko olimpijskiego złota. Ma je Wojciech Fortuna, ale nie ma wątpliwości, komu należy się palma pierwszeństwa.
Możemy go uznać za króla. Przez tyle lat siedziałem przed telewizorem, oglądałem Małysza, nie opuszczałem jego zawodów.
Tak jak miliony kibiców w chwilach, gdy Małysz odnosił sukcesy i gdy przeżywał upadki.
Nie ma niego leszcza.
Także te psychiczne, kiedy forma szła w dół, wtedy z uporem wracał do filozofii dwóch równych skoków.
Wielki człowiek, który dochodził do tego szczytu wielką pracą systematyczną i uporem.
Jego skoki analizowali profesorowie.
Doskonałość aerodynamiczna.
Jego sportowe wyniki były sprawą niemal państwową.
Świetnie, wspaniale. Adam Małysz się odrodził.
Nic dziwnego, że politycy chętnie go przyjmowali
To jest epopeja, w której uczestniczą wszyscy Polacy.
i równie chętnie o nim mówili.
Tak jak wtedy, kiedy Małysz skakał po złoto.
Jednym słowem, Małysz uderzył narodowi do głowy, czasem dosłownie. Ale mistrz noszony na rękach
Można cię podnieść?
Tam jest strasznie
Adam Małysz!
pozostawał wzorcem skromności z Sewr.
Nie wiem, czy się mi to należy w ogóle, coś takiego, bo
I wtedy, gdy rozpoczynał karierę i gdy sportowo miał już niemal wszystko.
dziękowałem wszystkiemu, co miałem pod ręką, za to, że się tak fajnie udało.
Za bilet do siódmego nieba kibiców my też dziękujemy. Piotr Michalak, Wydarzenia.